Dobra, początek, widzowie.
是啊，来捉你。
Będę czytał fabułę.
穷途末路，尚有一饮入喉，如何？
但
江南的风和春倒是甘醇，不如你我同往。
不去。
怕给我惹麻烦？放心，我只怕他们不敢来。
Jazda. Quick time eventy, co? Na początek.
看来这玉佩里的秘密一定有趣。别问，
Ona ma dwie różne wersje, Besio. Um, I ta mobilna wersja ma pewnie gorszej jakości tekstury i tak dalej, wiesz? I jest lepiej zoptymalizowana pod kątem, znaczy lepiej zoptymalizowana, po prostu oszczędza na, na e, wielkości tekstu.
天下共书之人，还有什么不敢说？不如你
A właśnie wybrałem chiński dubbing, wiecie? Wydaje mi się, że lepszy klimacik będzie niż, e, przypuszczam, jakieś bezpłciowe anglojęzyczne.
还用上了飞火。
Będzie lepszy, lepszy feeling tego wszystkiego. Lepsza immersja, lepszy klimacik. To jaki wprawiony z Red Dead Redemption, mimo że na Red Dead Redemption gram na padzie, wiecie? Z jakimś, tam jest chyba aim assist, ale nie wyłączałem tego. Git? Git. <laughs> Ale Rizzle po pierwszych czterech minutach zajebista. Quick time eventy, graficzka. Jest git. Tak jakby to, co, czego zostałem w chińskiej wersji, zostawiam za sobą. E, tutaj na nowo próbujemy jakoś to um, przeanalizować, wiecie? Nie ma co. Bo jestem bardzo ciekaw, jak po prostu te pingi, to wszystko wpływało na rozgrywkę całą. Cześć Indaril, witam, witam. I dziękuję Anorizel za followka. Czekajcie, coś głośno mam. Nie, jest okej. Chyba będę musiał jeszcze przyciszyć troszkę giereczkę, co wy o tym sądzicie? Czy jest okej? Oho. Idzie twardzie.
Emperor A I. <laughs> Nawet się z tym nie kryją widzowie, że A I robiła giereczkę. Emperor R I, A I, przepraszam.
这下有趣了。老规矩，
Na pewno dubbing trzeba troszkę podbić. Za cicho, za cicho. Myślę, że tutaj jeszcze nie będzie czuć tej legendarnego poziomu trudności, co? Na pierwszym bossie. Ale zróbmy sobie ten tutorial. Że tak. Okej, to wiem. R, show mouse settings. Heavy attack pod R-eczką. To też wiemy. Tu mamy skille, oczywiście, że wiem. Mhm. Kurczę, mam wrażenie, że jest lepiej niż na chińskiej wersji, wiecie? Już teraz. Może to jakieś moje błędne odczucie, ale mam wrażenie, że już jest jakoś to troszeczkę bardziej responsywne. Są mystic skille, tak? Zobaczymy później, jakie nam się uda odblokować. Czy dokładnie te same, które miałem w chińskiej wersji, czy coś jednak innego się uda wyłapać. Wiesz co, bo ta gra wyszła już rok temu w Chinach, Anorizję. I yy, mogłem, norm- można normalnie było grać, tylko trzeba było mieć yy, yy, jakiegoś V P N-a, wiesz, żeby mniej więcej w wersji sieciowej to jako tako działało. Ale ona już jest od roku w Chinach. Defense can, uh, defense can reduce a certain percentage of damage while dodge can complete avoid enemy attacks. Okej. Cześć Sołku, witam. A, i dodge jeszcze, dobra. E, dobra, jak jest slow motion, widzowie, to jest git. Damy radę, chyba na tej legendzie. Zobaczymy. Kurde, jestem ciekaw, jak, jak bardzo wyśrubowany będzie ten poziom trudności. Press E. Wciśnij E, zanim dostaniesz atak, żeby skontrować ten atak w jakiś sposób. Powoduje to, że jesteś niewrażliwy na obrażenia i także obniża tak jakby wytrzymałość przeciwnika.
Eee, czerwone skille nie mogą być obronione, ale mogą być odparte zupełnie, czyli tym przyciskiem E. I to jest właśnie, widzę, coś tu jest nie tak, bo ja tego skilla mogłem normalnie zdeflekto- obronić prawym przyciskiem myszki, wręcz go mogłem skontrować na tym, jak walczyliśmy z tym pijanym mistrzem. Coś tutaj jest ten, jakiś, jakiś błąd chyba tutaj jest. A, a złote skille ani nie można obronić, ani, ani odeprzeć. A czemu akurat legenda? A żeby było wyzwanie jakieś. Zazwyczaj te gry są stosunkowo proste, ale zobaczymy, czy legenda znowuż nie jest aż bardzo, aż za bardzo wyśrubowana. Po załączeniu Assist Deflection e, czas przed uderzeniem e, będzie spowolniony. A, kumam. Ale ja nie mogę tego załączyć chyba na legendzie, tak mi się wydaje. Także slow motion y, to nie dla nas, nie? Tak, tak przynajmniej coś czuję. Teraz mi go załączyło, ale to tylko na samouczku. No git, dobra. Let's go. Adjust difficulty. No nie no. A co mogę tutaj załączyć? For better experience. Ja nic nie chcę zmieniać. Ja nic nie chcę zmieniać. Jest legenda, zostawiamy. No jest koleżka. Zobacz, czy on będzie trudny? Ajajaj, myślałem, że zacząłem kontrę. A tu ciula, człowieku, nic nie siadło. Uhuhu. Okej, to był złoty atak. To też mogę uniknąć chyba. No za pierwszym chyba nie damy rady, co? Uuu, okej, czyli ataki też przerywają te super techniki. I G G.
Wiesz co, chyba nie chciałbym na padzie, ze względu na to, że domyślam się, że większość moich widzów będzie grało jednak na klawiaturze i myszce, więc jak będą mieli jakieś ewentualne pytania, to będę mógł im odpowiedzieć, ale sam gram do, dość często na padzie, wiesz? Więc chętnie bym pograł, ale, ale z tego względu w sumie zagram sobie na myszce klawiaturce. Okej, jakieś wybuchy. Trzy, nie? Trzy. Aj, ma bardzo mały zasięg. Kurde, akurat skoczył. I do przodu? Ajajaj, za wcześnie. Za wcześnie. Ale by piękna kontra weszła, nie? Jakiś shieldzik dostałem. Mogę healnąć? Ty, mogę. Człowiek. Zapas healków mamy taki, że to koniec. A to, co to? Błąd. Potężny krzyk. Wjazd.
Okej. Brak staminy, brak staminy, brak staminy. Czekamy, czekamy, czekamy. Exhausted. Znowu czekamy. G G. No ciekawe, ciekawe. Ten boss mógł być prosty, wiecie, bo to samouczkowy, mimo że to legenda, a później może być syf. Ale to wiesz co, Cylon, ja wziąłem legendarny poziom trudności, ten najwyższy, nawet to nie jest ekspert, to jest jeszcze wyższy. Więc dlatego tak e, może się wydawać, że ten boss jest taki, wiesz, trochę twardy. To nie jest M M O, to jest pseudo M M O. Tu są tylko pewne tryby, które przypominają M M O. Te kodziki też będziemy musieć wpisać, ale to później, później. I powiem wam, że zadowolony jestem z tego kombatu. On w Chinach, coś w Chinach z nim było nie tak, że się robiły desynki animacji i tak dalej. Podoba mi się, jest, jest okej. Albo inaczej. M M O to to może jest, ale to nie jest M M R P G, o, to w ten sposób. Cześć Supreme. Bo jakby nie było, masz tutaj serwer, na którym można się spotkać z innymi, są różne huby, są aktywności wspólne, na które możesz wyskoczyć. Więc jest tutaj gdzieś taka jakaś nadrzędna warstwa sieciowa, która to w tych wszystkich ludzi łączy. Ale nie jest to M M R P G, że sobie idziecie na spota, idziecie wspólnie w party gdzieś tam e, pogrindować w lochach.
Cześć Błazena, czemu tak? dziewięćset sześćdziesiąty drugi C E. Co to znaczy C E, widzowie? Jakaś konkretny, konkretna era Chin? Podczas może jakiejś panowania jakiejś dynastii konkretnej? Ciul wie.
嘿，江叔，何时 才 肯让我江湖上 看看呀？
Ale to wiesz, Sailam, że to jest wszystko do nauczenia się. Dobra, czytamy.
你想入江湖？
是啊，来往清河的客商和我说了好多事儿，都可好玩了。嗯，有河 东八郡、燕北旧盟和好多新门派。
A, Common Era, okej.
哦，听说还有人学尽各派武功，成了武林路中鼎鼎有名的江湖豪侠。
To są te sekty, widzowie, do których można dołączyć.
你 也想入派进学吗？
嗯，勤 学苦练，一定 也能做到。
Każda z nich ma jakieś inne ruchy do wyuczenia się, inne techniki.
到时候我要和江叔一起，像客商口中的侠客们那样，江湖同游。哎，蝴蝶，嗯，哈哈，哈哈哈。
A grasz Supreme na y, trybie A R P G czy M M R P G? Jest! Robimy postać. Yy, hopa robimy, nie? Standardowo. Standardowo robimy hopa. Przedtem miałem coś w tym stylu. Elegancki, realistyczny. I możemy zrobić Smart Customization. The yellow river flows far away among the white clouds and there is an isolated city on the towering mountains. No i chuj, nie działa. <laughs> Myślałem, że może tutaj zadziała kopiowanie tego dźwięku, nie? Nie ma szans. Coś jest nie tak. Ty, można zdjęcie wrzucić swoje, ale nie, zrobimy sobie tutaj jakąś kustomizację, nie?
No można, pół dnia spędzając na każdej walce, nie idzie ta nauka, ale to sprawdzę, skoro za darmo. Kurde, wiesz, Cylon, ale to jest tak, że ty przebolejesz jedną grę w ten sposób, a później każda kolejna już masz profit, nie? I swoją drogą też w każdej innej grze masz profit. Zacząłem na koncie NetEase, żeby połączyć z Steamem, masakra, i teraz nie wiem, gdzie twój kodzik wpisać i dropy nie działają, bo coś zepsuli. Okej. Okay. Wiesz co, ja będę próbował, jak wejdę do gry, już będę w otwartym świecie, to coś spróbuję zadziałać z tym kodem. Ma ci wygląd zrobić? A, ja myślałem, że ta postać będzie się tak odzywać w gierce. George Floyd? <laughs> Nie, nie doceniali y, widzowie europejskich graczy, co? Dobra. Y, hairstyle. Hairstyle w sumie jest... Hmm, w sumie jest git. Może taki bardziej bym wziął. I tą twarz bym zrobił bardziej taki... Takiego zakapiora bardziej bym machnął. Nie? Czoło. A, środek, środek. Czekaj. No hala bym zmienił, jeśli się da. Chin, makeup, hairstyle. O, czekaj, szczenę też trochę szerszą byśmy zrobili, nie? Nie chce mi się aż tyle bawić z tym. E, ale nose. O kurde. Sniff, sniff. <laughs> No, ale trochę większy byśmy machnęli. E, I teraz tak. Oczy, jeśli by się dało. Lewe. A, to każde osobno można, a można każde osobno, jeśli chodzi o kolor? Ty, jedno oko może ci spierdzielać, nie? Cześć, Mazak. Yy, bez komentarza. Czekaj, czekaj, co? Czar ma funkcję, że możesz wysłać wiadomość głosową i tam dopiero by, to, to dopiero było, okej. Zagadki są po chińsku dalej? Co ty gadasz? Okej. Dobra, kolor, kolor, kolor. Gdzie tu się zmienia kolor? Overall? Left, right. Overall eyes. Angle, rotate. Ty, no nie ma.
Nie ma. Nie ma koloru. To jest niesamowite. Jak to może nie być koloru? Chcielibyśmy trochę niżej te oczy. Git. Jeszcze te usta. W ten sposób może. Gdzieś tak. Git. Make-up masz... Aha, no logiczne. Okej. Okej, okej. Ty, może teraz pod fiolet, nie? A jedno czarne zupełnie. Jest okej, jest okej. I eye shine. Przeróżne. Dziękuję bardzo za subskrypcję. Cześć Kurisu.
Yo, chyba zapomniałeś o streamie dziesięć z Rimworlda, ankieta.
Eee, nie zapomniałem, pamiętam cały czas, ale pewnie nie będzie czasu, żeby to zrobić. Ale pamiętam, pamiętam, no. Ty facial hair. A ja już podszczypują. Kurde, no i zostawiłeś subskrypcję. Tak to dałbym ci bana i byłby spokój. Dziękuję za subskrypcję. No i takie to jest koło toksyczności. Dzięki bardzo. Kto to? Błazen, dzięki bardzo. I jest Hype Train. Ty, no to jest interesujące w takim razie. No bo... A, to mogę sobie jakieś tatuaże zrobić, ta? Facial lines. A, i mogę ją normalnie gdzieś jeszcze tutaj wrzucić. To ja bym to zrobił sobie. Chyba że jeszcze większą jakąś. O, to na pewno jest potrzebne. Dobra. A mogę więcej? Żeby, wiecie, było widać, że zaprawiony w boju. Tutaj jeszcze jedna blizna, git. To to, co bym jeszcze chciał zrobić, to zmienić kolor włosów, widzowie. Ale coś tego nie widzę. Facial hair, facial accessory. No bo tu mamy tylko jakieś brudki. To może nie. Sets. A, tu są gotowe make-upy.
czterdzieści minut streama, bo na początku sobie gadaliśmy jeszcze przecież. W hairstyle? No właśnie nic nie widzę, chyba że czekaj, hairstyle? Oj, no, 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 no. Kurde, no nie ma. Hairstyle to zmienia tylko typy tych włosów i tyle. Ty, a może takie bym zrobił. One są git też. Dobra, tyle, widzowie. I tak, człowieku, on będzie wyglądał jak pupa niemowlaka, ten gościu. Twarz nieskazitelna. To jest koniec. Uszy może mniejsze trochę. A, może tak być, że ten... A swoją drogą jestem ciekaw, co, że, że, że no, farbujesz włosy. Tak, tak, tak może być. Dobra, jakiś outfit, nie? Outfit weźmiemy taki. Background, nie wiem, czy to cokolwiek mi zmienia już teraz, czy to jest po prostu tylko sprawdzenie, jak moja postać wygląda. Good. Confirm. Styknie. Nie rozumiem tych negatywnych opinii na Steam teraz, że niby nie taka jak na filmikach. Kurde, to nie wiem, jakie oni filmiki w sumie oglądali. Może jak obejrzeli tylko trailerek dwuminutowy, to faktycznie gdzieś tam poczuli rozczarowanie, nie? Dzięki Jarema za followa. Nie, Bounty Hunter, tam jest na tworzenie postaci na bazie twojego głosu i dźwięku, wiesz? Alter. Use this skill in the peach pot to gain the tipsy effect. Start with two inspi plus two inspiration the gift of gab. Ja chyba chcę to. A, name already taken. To ta, AlterMMO. Ty! Normalnie widzieliście? Mój nick był na żetonie. Ale jaja. Aha, zajumał. Trochę jak w Battlefieldzie też nieśmiertelniki. To może coś w ten deseń jest z tymi zielonymi tokenami.
A rzucił mnie nim? Okej.
老大，你快醒醒啊！
Nie widziałem.
站住！
不是说好一起去将军祠吗？怎么睡着了呀？
Fell asleep? Nie fell asleep, tylko ktoś mnie porobił.
什么黑衣人？是什么江湖高手吗？在哪里？在哪里呀？
不见了，他只是抢走了玉佩，却没有伤害我。
Nie, no wziął mi ten token.
老大，你到底有 没有 在听我说话呀？
Wziął mi ten token. Nie mam go.
老大，我要不理你啦！
周红线，你是不是打我了？
啊，谁想打你啦？我叫了你好久，好大声，你都不醒。哎，你刚刚说什么黑衣人啊？在哪里啊？
算了，没什么，我迷糊了。
哎，说好的一起闯荡江湖，你不会瞒着我什么吧？哼，快点说，不然我不理你了。
知道知道，你不是还要去将军祠找管胡子买东西吗？还不快去！
哎呀，差点忘记了，都怪你！我们快点走，广叔说好今年给带新话本的。
哎，那你先等我一下，我还要去小屋里看看。
嗯，那你快点来哦。
Okej. Zaczyna się, widzowie.